Witam Was, kochani, na moim kanale. Będzie to czytanie dla raków na rok 2019. Jest to czytanie ogólne i dość krótkie, dlatego nie ze wszystkimi będzie rezonowało. Wyciągnęłam Wam 12 kart, jest to po prostu symboliczna liczba, ponieważ mamy 12 miesięcy, ale nie oznacza to, że jedna karta tak jakby opisuje nam jeden cały miesiąc, tylko po prostu symbolicznie 12, 12, tak? Na początek powiem Wam, jakie karty Wam tutaj wyszły. Mamy asa monet, mamy 9 mieczy, mamy króla kielichów, 6 kielichów, dalej mamy kartę śmierci, królową kielichów, 4 miecze, 10 kielichów, 5 kielichów, 10 monet, królowa mieczy i cesarzowa na końcu. Pięknie. Słuchajcie, będziecie mieli niespodziankę w tym roku. Coś Wam wyskoczy, coś tak jakby być może nawet i planujecie to, tylko być może chcieliście, żeby to się wydarzyło w przyszłości, w dalszej przyszłości, a po prostu tak jakby zacznie się to już w 2019 roku. I to jest właśnie ten as monet, który nam się tutaj pojawia. Jest to błogosławieństwo pewnego rodzaju, ale tak jakby w momencie, kiedy Wy się o tym dowiadujecie, tak jakby nie będziecie się czuli gotowi na te wieści, tak? Tak jakby na początku odbierzecie to jako złe wiadomości. Nie będzie Wam się to podobało i będziecie mieli no, trudności z zaakceptowaniem tego, tak? Tylko dalej mamy tylko króla kielichów i 6 kielichów. Z całą pewnością będziecie mieli wsparcie w osobach bliskich. Szczególnie mam wrażenie, że ten król kielichów to jest Wasz partner lub po prostu ktoś z Waszego otoczenia, ktoś, kto naprawdę Was kocha, tak? Nie musi to być miłość romantyczna, ale tak czy siak będzie co najmniej jedna osoba, która będzie widziała to, jak Wy się zmagacie z tymi wieściami i ta osoba będzie Was po prostu wspierać, tak? 6 kielichów wskazuje na to, że tak naprawdę tak jakby pomoc zacznie się od tej osoby, ale również w gronie Waszej rodziny lub bliskich znajomych również będą osoby, które będą Was wspierać w tym momencie, kiedy Wy tak jakby będziecie załamywać ręce, tak? Te osoby tak jakby spróbują Wam pomóc, wyjść z tej złej energii, z tej rozpaczy, tak? Te osoby spróbują Wam tak jakby uzmysłowić, że to tak naprawdę nie jest zła rzecz, która się zadziała, że te wieści wcale nie są złe, tak? Dalej mamy tą kartę śmierci i królową kielichów. Słuchajcie, dzięki pomocy Waszych bliskich, tak jakby przechodzicie tą transformację, tak? Bo jest ta karta śmierci. Tak jakby uda Wam się zmienić podejście, tak? Po tych 9, tak jakby uda Wam się przejść przez te 9 mieczy i uda Wam się zmienić podejście do całej sprawy i lądujecie jako królowa kielichów, tak? Bardzo ona ładnie rezonuje z tym królem kielichów, czyli że tak naprawdę ta osoba, która najbardziej Was tutaj będzie wspierać, Wy tak jakby poprzez tą kartę śmierci wskakujecie na ten sam wózek. Będziecie po prostu jechali na tym samym wózku, tak? Z tą osobą, tylko tak jak mówię, no musicie najpierw przejść przez te 9 mieczy, tak? Ale tak czy siak przechodzicie przez tą transformację, tak jakby uda Wam się przetrawić te wieści i uda Wam się zmienić podejście, tak? I w momencie, kiedy to się stanie, wchodzicie w fazę 4 mieczy, czyli że tak jakby zaczynacie planować przyszłość, tak? Dalszą przyszłość po tych wieściach. Po 4 mieczach mamy 10 kielichów, czyli tak jakby planujecie, zmienia się Wasz plan na przyszłość. Być może niekoniecznie się zmienia, ale tak jakby musicie przyspieszyć cały proces, tak? Ze względu na te wieści. I stąd te 4 miecze po prostu będziecie musieli spędzić trochę czasu, żeby przeorganizować pewne sprawy, tak? Z uwagi na te wieści tutaj na początku. Dalej mamy te 5 kielichów i mamy 10 monet. Mam wrażenie, że te wieści tak jakby spowodują, że te zmartwienia tutaj, które nam się pokazują, mogą dotyczyć finansów, tak? Że te wieści, które tutaj otrzymujecie, mogą mieć jakiś wpływ na Wasze finanse i będziecie musieli tak jakby, będziecie musieli się dostosować, tak? Być może mieliście już jakiś plan na to, jak zbudować swoje oszczędności lub po prostu mieliście jakiś plan na przyszłość i te wieści spowodują, że ten plan będziecie musieli wyrzucić do kosza i to spowoduje nam energię tych 5 kielichów, tak? Mimo tego, że tak jakby uda Wam się przejść przez te 9 mieczy, będzie transformacja, zaczniecie planować nową przyszłość, nadal będzie tak jakby będzie się za Wami ciągnęła ta energia tak jakby niespełnionych marzeń, tak? Że jednak Wy sobie inaczej zaplanowaliście tą swoją przyszłość, inaczej siebie widzieliście w przyszłości i po prostu to tak jakby uderzy Was to, że nie będziecie w stanie już tego zrobić z uwagi na to, co Wam się tutaj pojawia, tak? Ten as monet. Także będziecie w taki, tak jakby zaczynacie od ciężkiej rozpaczy, później Wam się poprawia, przechodzicie transformację, zaczynacie planować, ale jednak będziecie musieli jeszcze walczyć z tą energią, która będzie się za Wami jeszcze ciągnęła, te niespełnione marzenia, tak? Ale pojawi Wam się ktoś, mamy tą królową mieczy i dalej mamy cesarzową. Ktoś prawdopodobnie również z Waszego otoczenia, ktoś, kto po prostu już będzie miał dość patrzenia na Was, jak Wy sobie tutaj tak jakby cały czas, tak jakby, że Wam przychodzą do głowy te myśli, że czegoś nie uda Wam się już zrobić, tak? Bo się cała Wasza sytuacja zmieniła. Ta osoba tak jakby w pewnym momencie może stracić cierpliwość i po prostu uderzyć w stół i tak jakby Wam wytłumaczyć, że tak naprawdę ten as monet, który się tutaj pojawia, dzięki temu asowi wylądujecie na pozycji cesarzowej, tak? I to jest osoba z Waszego grona, która po prostu bardzo dobrze Wam życzy, Ale tak jakby w taki, <laughs> może w taki mało delikatny sposób po prostu tak jakby otworzy Wam oczy na całą sytuację, ale tak czy siak Wy po prostu lądujecie tak jakby na pozycji cesarzowej, tak jakby odzyskujecie kontrolę nad tym, nad swoim życiem, tak? Tutaj mając te 10 kielichów, bo tutaj już tak naprawdę będziecie w stanie sobie zaplanować przyszłość, tylko po prostu w inny sposób niż do tej pory to widzieliście. Także tutaj będą takie małe zawirowania tylko, tak? Z tą energią tak jakby, z tą bardziej negatywną energią z niespełnionych marzeń, tak? Ale tak jakby ten plan, który sobie tutaj ułożycie, ta osoba Wam po prostu tak jakby otworzy oczy na ten plan, że słuchaj, masz już plan, tak, wszystko jest w porządku, masz osoby bliskie, które Cię wspierają, wszystko jest okej, tak? Więc przestań rozpaczać, tylko po prostu głowa do góry, tak, i jedziemy. I ta osoba właśnie Wam pomoże wsiąść na ten tron cesarzowej i tak jakby wszystko Wam się ustabilizuje i już zaczniecie iść w stronę przyszłości, tej nowej przyszłości, którą sobie zaplanujecie. Okej, to by było na tyle. Mam nadzieję, że czytanie rezonowało chociażby z częścią z Was. Trzymam za Was kciuki, żeby wszystko było dobrze. Tak jak mówię, są wśród Was osoby, są wokół Was osoby, które naprawdę Was wspierają i które naprawdę dobrze Wam życzą. Także nie jesteście sami. Tak naprawdę tutaj z tych kart nam się pokazuje, że to tylko Wy sami będziecie sobie tak jakby psuć nastrój, tak? Ale to tak jakby nie chodzi o to, że to jest z powodu ignorancji czy egoizmu, tylko po prostu, no wiadomo, w momencie, kiedy ktoś sobie zaplanuje przyszłość w pewien sposób i później coś się wydarzy, co tak jakby wszystkie te plany zburzy, no wiadomo, nie jest to łatwa sytuacja, nie jest to łatwa energia i tak naprawdę klucz tkwi w Was. To, jak Wy przejdziecie przez tą całą sytuację, to po prostu zależy od Was, tak? Macie wokół Was osoby, które Was wspierają, oprzyjcie się po prostu na tych osobach, tak? I bądźcie dla siebie wyrozumiali również, tak jak mówię, no wiadomo, jak marzenia się nie spełniają, to trzeba po prostu zmienić plan, tak? I zacząć się cieszyć z nowego planu. Okej, to by było na tyle. Raz jeszcze trzymam za Was kciuki, żebyście sobie z tym dobrze poradzili. Pozdrawiam Was serdecznie i zapraszam na czytania na styczeń, które pojawią się już za kilka dni. Tymczasem ściskam Was mocno i buziaki.